Zresztą ja już się nie podpisuję pod patostreamy. Ja już patostreamerem nie jestem. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty uważam jako ostatni mój patostreamerski. Odchodzę na emeryturę patostreamerską. Na emeryturę już, już zarobiłem. Mówię, że, ko- że zakończyłem, że z rokiem dwa tysiące dwudziestym czwartym, jak się zakończy, to, to już nie będę... Pa- Dobra, co ja pierdolę. Aha, i zapełni to jest nowy... Tutaj teraz jakieś piłki? Aha, i doszło do X szesnaście. Nie, nie rozumiem tego. Co? Jakby dodatkowe piłki dostaję z tego? A nie, to Golden Ball. A, dobra, rozumiem już. A to są trampoliny. O kurwa! Na X szesnaście będą trampoliny. Dobrze, to zrozumiałem dobrze. Ale tylko do X szesnaście może dojść? A nie, to zależy od... A to co? Kurwa, dojebałem te plinko. A, ale może jeszcze nie załadować. Aj chuj. Dobra, katuję to. Te bezery to gówno z Chin? Nie. W Europie są produkowane. Nie, nie rozumiem tego. A to co? A, to są tutaj te... Te linie, tak? Nie, to jest też coś innego. Co to jest teraz? A nie, to są trampoliny. Nie, to nie są trampoliny. O, okej, ładuje się. A nawet nie załadowało. Dobra, dobra, Skalski. No ludzie. Jeszcze raz, to nie są trampoliny. Wiecie, że, wiecie co jest najlepsze? Że u tego Zduniaka na sto procent ktoś przyjedzie na tego Sylwestra. To jest całkiem dobre. Kurwa, akurat teraz wszystko leci tu. Oj, bany. Coś ich zeszło z wody? Jak ja dwa dni wszystko wyżygałem, co zjadłem w Chinach i jadłem bardzo mało, bo jedzenie było obrzydliwe. Obrzydliwe jedzenie w Chinach było. Ja myślałem, że ja pojadę i będę wszystkiego próbował, a o, jedzenie obrzydliwe. No i mogło już załadować. No ale jeszcze trochę pospinuję i wychodzę z tego. A które pierwszy zapełni. Okej, rozumiem. Ale Mateusz, zostaw seks maszynę. Seks maszyna Dagmara jest moja. Trochę wstyd, że z Radomia, ale... Dopiero do Plinko iść na pieski, no. Giveaway? Już się robi. Kurwa, teraz by mogło dać. Jest! Dobrze. Po tym już wychodzę. Trzeba tą miksturę robię. Gruzinka odpoczęła od, <laughs> od wymieniania zaspermionych pościeli, zażyganych poduszek. Odpoczęła. Święta są, a Gruzinka jedzie dopiero dwudziestego dziewiątego do, do Gruzji, bo ma przerwę. Dwa tygodnie będę tu żył w brudzie. I jak myślicie, czy dać pani Gruzince, mojej tutaj sprzątaczce, lepiej dać jej gotówę, na przykład z pięćset euro, czy lepiej jej coś kupić? Bo ona wraca, wraca do siebie do Gruzji, nie? A jak już są święta, to też jej coś dam. Kupię dom. No nie no. Gotówkę?
Ale jak ja jej dałem raz pięćdziesiąt euro, to się raz, pierwszy raz jak się tutaj ten, yy, jak się wprowadziłem i ona przyszła, to, to powiedziała, że mi jej nie dawał. I ja, ja po prostu jej wcisnąłem te pięćdziesiąt euro, tak mówiłem, że na dobry start. Ona tak głupio jej brać. Kurwa, tutaj jest dziesięć tysięcy X? Nic tu nie leci w tą stronę. Nawet nie załadowało. Dobra, wypierdalam stąd. Daję prezent pięćset euro. No jakby jebło. I łatwo tu bonus trafić, nie wiedziałem nawet. Kopercie? No właśnie też tak myślałem, żeby w kopercie po prostu dać i powiedzieć, że na święta. Tak jak kierunek teraz? No w, w styczniu lecę na Filipiny z Galineosem, ale nie wiem, czy będę robił yy, Irena. Ja byłem w Shenzhen w Chinach, no to tam było dwadzieścia stopni. To jest spoko. Tu, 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 tu. O! Może coś się przysmaży? Jednego zabrakło. Już to zajebiście nie ma sprawy. Mm, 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 mm. Tu, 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 tu. Witam cię, Wirex. Podobno wódkę dla mnie masz. Zapraszam na, na, na posiedzenie u mnie w, z piątek. Kodzik na lowatkę, proszę cię bardzo. Na, dog, na Doghouse jest kodzik. Inwestujesz teraz coś? O! No i widzisz. Ostatni spinek i oddał za bonus. Polskie czy chińskie ciki smaczniejsze? Nie wiem, bo nie lizałem żadnej cipy. Tu, tu, tu. Ale ogólnie oni, oni, one mają taką cerę bardzo zadbaną, taką idealną, nie? Te Chinki. Na tym kasynie szybciej rosną te followy niż na, niż na I R L-ach. osiemdziesiąt botów? No chyba followów to nie można kupić. Zresztą to tak bardzo powoli rośnie. Znaczy, no jakoś tam rośnie, ale... Proszę bardzo! Dobra, będzie, będzie duży tutaj winek. Super. Słuchajcie. Na stoka obserwujących możemy zrobić event na Discordzie, że wpierdalam się na Discorda i, i gram to, co widzowie mówią na Discordzie. Kto będzie głośniej krzyczał, ten gram takiego slota. Będzie rozpierdol, ale trudno. <laughs> Jaką macie D J Lelina? Delina? Mi się wydaje, że ma... Ym, jak macie uda, to one, jej uda się nie dotykają, tylko mają takie, mają takie rozszerzone i możliwe, że ma farfocla. Tak widzę tutaj zwisającego farfocla jednego i chude, chude nogi. I lekko, loch, lekko może wyglądać trochę jak rodzynka, bo, bo już swoje lata ma. Ta, o, taka rodzynka trochę zwisająca. Jakbyś wziął rodzynkę i ją trochę rozciągnął i wsadził pomiędzy tutaj, pomiędzy, pomiędzy palce, nie? To tak coś takiego.
Dobra, wychodzę z tego slota. Doghouse. Daktyla, o! Nie, bo daktyl nie jest pomarszczony, a rodzynka jest pomarszczona. Możliwe, że on tak, że jak majtki założy, to wygląda, jakby miała węża. Możliwe. Wódeczkę mają w Chinach? Oni strasznie mocno mają wódę. Tam wódę piliśmy po pięćdziesiąt cztery procent. To tak nas ryło. To jest tragedia. I wódka, ta ich wódka jak bimber smakuje w większości. Nie wiem, może dlatego, że oni to z ryżu robią. Bo raczej z ryżu robią wódę, nie? Cieszysz się, że Tazy tak się dorobił? No pewnie, że tak. Ja się z każdego kolegi cieszę, że się dorabia i, i zawsze kibicuję i nawet pomagam, żeby, żeby się dorobił. I nigdy nie jestem zazdrosny. Jak, jak Tazy wygrał ten turniej na Narodowym, to łezki poleciały dla pana szympansa. Nożniczek teraz? Dawaj jeden nożniczek. Oj chuj. Również króliki w Chinach? Nie wiem, co oni tam... A, to też dobre, kurwa. Słuchajcie tego. Idziemy do restauracji i ja mówię, o, zajebista restauracja, jakie akwarium mają dojebane, już tam takie ryby pływają, ozdobne, żółwie i siadamy do tego, do stoliku i tam były też takie telewizorki, takie, że pokazywały, jak dania przyznają i tak dalej. Ja patrzę, a na tym telewizorku normalnie, jak biorą, biorą tego, yy, Jezu, jak tertl, żółwia biorą, łeb mu obcinają, <laughs> normalnie go ze skrupy obierają, kroją go i smażą. A ja myślałem, że te żółwie normalnie tam sobie żyją, żeby, nie wiem, dla ozdoby. A oni normalnie wpierdalają te żółwie. Trzeba jeść. I, a i te mięso tam, ja nie rozumiem. Przecież to odbiera w ogóle ochotę jedzenia. Jak, jak dostajesz w restauracji, zamówiliśmy kurczaka w jakimś tam sosie i tak dalej, myślałem, że to będzie jakieś, wiesz, normalne mięsko, a tam więcej kości, kurwa, niż mięsa. I wszystko, wiesz, obgryzaj, tu kurwa jakieś te, e, jakieś ścięgna, jakieś chrząstki. Oni, oni tak lubią, po prostu jakby, jak dają ci mięso, to normalnie kroją takim tasakiem z wszystkimi kościami. Obrzydlistwo to jest. Jak w Afryce? Z ręką na sercu gorsze jedzenie niż w Kenii było w Chinach. Przynajmniej, przynajmniej ja byłem w, w mieście Shenzhen, to jest, to jest miasto fabryczne, nie? Jakby. Nawet się, nawet smaży. Może tym razem coś tutaj da nam wygraną ten Starlight Princess? Woohoo! Do Tokio i tam sobie zje Szymon. No ale w Japonii to wiadomo, że będzie dużo lepsze jedzenie niż w Chinach. I też dużo, dużo więcej osób zna angielski. No w Chinach nic, kompletnie. Czaj, że w Chinach nie można płacić gotówką i kartą? Musisz płacić aplikacjami, WeChatem i Alipayem. Nie możesz płacić kartą ani gotówką. Popierdolone to jest, stary. Menu papierowego nie ma. Wszystko musisz skanować tym telefonem, ale nie, nie, nie aparatem, tylko tym WeChatem. Menu wszystko, całe menu po chińsku. No i tam. Ale jeszcze dzisiaj nie. Ja cztery godziny temu wylądowałem. Ostatni.
Ninja L wygrał giveawayka, gratulacje. No jest inwigilacja. A, i wszędzie kamery. Wszędzie kamery. Nie możesz przekroczyć prędkości, wszędzie robią zdjęcia, nie przejdziesz na czerwonym świetle, wszędzie, wszędzie kamery. Dobra. Tut. Tu, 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 tu. Projekcik z Ferrari odpalaj? Nie wiem, ja chyba też pierdolę te projekciki moje. Prze... Za dużo kurwa jest z tym roboty, a nic, nic z tego nie ma. Z takich tych, tych. Lepiej sobie na spokojnie siedzieć w domku, pokręcić kasynkiem, od czasu do czasu się najebać, zagipsować i, i sp- spokojnie żyć. Kasyno cię rozleniwiło? Nie to, że rozleniwiło, ale... Nie wiem. Jakiś będzie inny content oprócz kasyna? Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie. Na razie tylko jedno oddało. Dobra. Cztery znowu. Du, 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 du. Na tych arsach podspinujemy na stejku dzisiaj. Dobra, idę na Lefraocha. Co? Jakby się w Chinach urodził, to byś streamer z kasyna od ósmej do dwudziestej drugiej bez przerwy. A wiecie, jak oni tam mają pojebane te godziny pracy? Tam pracują od siódmej do siedemnastej, potem mają dwie godziny, nie, dwie godziny albo godzinę przerwy i do dwudziestej trzeciej. Całe, całą tą fabrykę yy, byłem i mieszkasz normalnie w fabryce. Na piętnaście, pytałem tam, jakie mają mieszkania, bo mieszkania mają za darmo. Tylko że mieszkanie za darmo masz piętnaście metrów kwadratowych i mieszkacie w cztery osoby. I normalnie mieszkasz jakby nad fabryką są mieszkania. I oni tam normalnie mieszkają. Ale tego Brute Force'a tutaj nie. To za drogi on jest. Kasyna są tam legalne stacjonarnie? Nie wiem. Nie byłem. Definitywnie, definitywnie rozleniwiło, rezygnujesz z kontentu dla widza na rzecz kasyna. To zobacz, co się działo w Kenii. Ja rezygnuję z kontentu I R L. Jakbym nie miał nic do stracenia. Jakbym nie miał nic do stracenia, to bym streamował I R L. Ale ja, ja mam już w tym momencie za dużo do stracenia, żeby iść kurwa do więzienia. Czy, czy coś takiego. Za, za streamowanie i za robienie patoli. Albo żeby mi na przykład kanał zbanowali. To już jest za dużo do stracenia. Już trochę tych krajów zwiedziłem. O! Nawet, nawet. I żeby teraz do nowego kraju jechać, bezpiecznego, to trochę nuda.
Zresztą wy-, wydaje mi się, że ten już content taki I R L-owy to już powoli mija. W sensie taki... Albo mi się już nie chce oglądać tych I R L-owców. Były złote czasy I R L-ów, a teraz to już się tyle tego narobiło. Nie wiem. Albo mi się wydaje. Nie szukaj wymówek? Nie, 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 mówię, nie szukam wymówek. Mówię, mówię to, co myślę. W Albanii nie byłeś, czyli stolicy gipsu? A myślałem, że Kolumbia to stolica gipsu. Nie wiem, jakoś tak... Ja nigdy nie chciałem robić czegoś, co nie chcę, żeby na, na siłę w sensie, nie? Jak mi coś nie sprawia przyjemności, to też ciężko to robić. Zawsze starałem się w życiu robić tak. Zawsze się robi, w życiu starałem robić tak, żeby, żeby robić to, na co mam ochotę. A nie tak, żeby coś na siłę. Trzecia opcja. A masz dać za tysiąc dwieście ci przypierdolę trzecią opcję. osiem za pięćdziesiąt osiem. O kurwa, takie połączenie chujowe. O Jezu. No dobra, Wager coś tam zrobiło. Dobra, dalej to katuję. Nie, jeszcze nie wszedłem w alty, ani nie mam pozycji żadnej. Nie, nie mam, nie mam czasu, żeby sobie poanalizo-, poanalizować coś fajnie. Jest teraz chyba czas, żebym sobie po tych siedmiu latach coś, coś zarobił i poodcinał trochę kuponów. W nieruchomości? Tak, będę kupował w nowym roku mieszkanie w Dubaju. Ale to tak po prostu, żeby było. Żeby jak coś było gdzieś spierdolić. <laughs> Eee, no osiemset dwa razy. Oj kurwa! Chyba pierdolnie. Tylko tysiąc? Ja nie rozumiem czasa-, czasami tego. Jest ich... Nie rozumiem czasami tego. Czy, że, dlatego, że tu był taki słaby symbol? Czasami nie rozumiem tego slota. Ale dobra, na plus. Dwa spiny na plus. Tu minus. W samolocika to na stejku. Ale on mi się już się, już się znudził, bo on nigdy nie daje. Oho! tysiąc pięćset. Dobra, cały czas do przodu powoli. Ej, no będzie wypłata dzisiaj. Będzie wypłata. Du, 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 du. Chuj. On chyba mówi chuj, nie? Dobro, tu ten slot to jest popierdolony. Jeszcze żeby tradycji stało się zadość, to jednego Land of the Free. Dobra, lecimy. Starczy. Bonusik jest obrócony. No dobra, ładna wypłata. Ładna wypłatka. sześć tysięcy osiemset osiem.